To tu mieliśmy słupek siedemdziesiąt jeden A, teraz musimy dojść do B. Rząd trzeci. Jesteśmy w tej chwili na cmentarzu Bródnowskim. Szukamy miejsca, gdzie jeszcze do niedawna, bo do maja tego roku była pochowana Aleksandra Zagórska. Ja jestem lwowianką, urodziłam się we Lwowie w polskiej rodzinie. Jeśli chodzi o jej rodzinę, to taką postacią, która znana mi była od dziecka, był jej syn, Jurek Bitschan. Orlątko lwowskie. On jest pochowany na cmentarzu Obrońców Lwowa, który jest potocznie nazywany cmentarzem Orląt Lwowskich. Szczerze powiem, że do momentu, kiedy już jako właśnie dorosła osoba zaczęłam się interesować tymi tematami lwowskimi, niewiele o Aleksandrze Zagórskiej wiedziałam.
Piosenka Legionistek Lwowskich, tysiąc dziewięćset dziewiętnaście. My się szarży nie boimy.
Rzucimy albo oknem, albo drzwiami, tym z gwiazdem i z gwiazdkami. Bo już dla nas nie ma sztuk, niechaj żyje babski pułk, niechaj żyje, niechaj żyje Zagórskiej pułk. Bo już dla nas nie ma sztuk, niechaj
Nasi dzielni jenerali, co z okopów uciekali, uciekali do Krakowa. Niechaj panny bronią Lwowa. Niechaj żyje babski pułk, niechaj żyje Zagórskiej pułk.
To jest właśnie Aleksandra Zagórska w mundurze, zamyślona, patrzy tak sobie w dal. Jest oczywiście obecna na zdjęciach grupowych z legionistkami. Jest też zdjęcie już właśnie jako komendantki Ochotniczej Legii Kobiet przy takim biurku. Kiedy mówimy o odzyskiwaniu przez Polskę niepodległości, no to jednak w głowie mamy ojców niepodległości, tak? I prawda, kiedy były te wielkie obchody stulecia odzyskania niepodległości, no to przecież chodziliśmy, prawda, ulicami miast i oglądaliśmy tylko twarze ojców. My no na przykład właśnie mamy Aleksandrę Zagórską, która jest niezwykle barwną i ciekawą postacią. Teraz próbujemy tutaj się nie zgubić. Tutaj mamy dawny grób Aleksandry Zagórskiej. Stąd została ekshumowana bardzo piękna płyta z piaskowca z takim niewidocznym napisem. Tu kilka lat temu Towarzystwo Miłośników Lwowa w Warszawie troszeczkę oczyściło tę płytę i zaczęło się opiekować tym grobem. No i mamy tutaj taki napis świętej pamięci: podpułkownik Wojska Polskiego Aleksandra z Radzymińskich Zagórska, członek oddziałów bojowych Polskiej Partii Socjalistycznej, Komendantka Ochotniczej Legii Kobiet w Warszawie i Lwowie, żyła lat osiemdziesiąt, zmarła czternastego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku, wierna Polsce do śmierci. Trudna sprawa, bo bardzo mało jest właśnie tych informacji o kobietach.
Nazywam się Jerzy Bednarz i jestem wnukiem pani pułkownik Aleksandry Zagórskiej, która zdobyła uznanie swoimi wyczynami wojskowymi, jak również uzyskała też miano Matki Polki, matki Jurka Bitschana, który zginął jako Orle Lwowskie, mając czternaście lat, no i uczestniczki czterech wojen, zwycięskich wszystkich, i rewolucji tysiąc dziewięćset piątego roku. Babcia Aleksandra prowadziła wraz z dwoma towarzyszami laboratorium materiałów wybuchowych, które dostarczało bomb, które służyły do zamachów terrorystycznych na urzędników carskich. Natomiast mój dziadek był nadzorcą tego laboratorium, doktor Józef Bednarz.
Józef Bednarz, pseudonim ogólny Bonifacy, pseudonim ścisły bojowy, Żużu, był łącznikiem z ramienia partii między laboratorium, w którym wytwarzano granaty i bomby. Inżynier Aleksander Lütze-Birk, który przygotowywał pociski, wyznał: Laboratorium bomb i granatów ręcznych mieściło się przy ulicy Mokotowskiej numer siedem. Łącznikiem między mną a tymi, którzy mnie potrzebowali, był Bednarz. Dając mu żądaną bombę, nie wiedziałem, do jakiego będzie użyta celu, gdyż ze względów konspiracyjnych nie było w zwyczaju wypytywać o takie rzeczy, ani się wzajemnie informować. W laboratorium pracowała Aleksandra Bitschan, pseudonim Magda, przyszła żona Bednarza, która ze względów bezpieczeństwa była fikcyjną żoną Lütze-Birka.
Urodziła się jako Aleksandra Radzymińska. Jej rodzina, rodzina Lubicz-Radzymińskich, to była rodzina szlachecka. Przeprowadza się z miejsca na miejsce i na jej trasie życiowej pojawia się Sandomierz, pojawia się Zamość, pojawia się Radom. To jest też taki pierwszy etap, kiedy się fascynuje takimi historiami związanymi z organizacjami niepodległościowymi. Wręcz nawet, jak sama wspominała, roznosiła tam jakieś ulotki jako młoda dziewczyna.
Miałam lat dziesięć, kiedy oddano mnie do drugiej klasy progimnazjum państwowego w Zamościu. Tutaj zetknęłam się po raz pierwszy z całą brutalnością rusyfikatorskich metod najeźdźców. Polskie uczennice po gimnazjum karano za mowę polską. W ich obecności z całą premedytacją ośmieszano i lżono Polskę. Nie zapomnę nigdy przełożonej gimnazjum. Miała zwyczaj, wchodząc do pokoju szkolnego, klaskać w dłonie i wołać słodkim głosem: Prawosławne, proszę wstać. Gdy wstały, liczyła uważnie prawosławne owieczki. Następnie wzywała już ostro Polki do wstania, czasem w razie złego humoru w ten sposób. Wy podłe Polki, wstańcie.
I okres studencki to już jest w zaborze austriackim, czyli studia na Uniwersytecie Jagiellońskim. Na Wydziale Filozoficznym studiowała chemię, tylko cztery wydziały były na ówczesnych uniwersytetach i sporą część właśnie nauk rozmaitych właśnie łączył w sobie Wydział Filozoficzny, więc Aleksandra Zagórska właśnie na Wydziale Filozoficznym studiowała. Umiejętności praktyczne, które wyniosła z uczelni, bardzo jej się przydały, bo interesują ją organizacje niepodległościowe, szczególnie bliska jest jej Polska Partia Socjalistyczna, pisała o tamtych czasach Aleksandra. Józef Piłsudski budzi przeżartą rdzą niewoli świadomość. Piękno burzy dziejowej porywało. Trudno było wytrwać w spokojnym Krakowie. Przenosi się do Warszawy, gdzie ma nowe zadanie. Do mieszkania przy ulicy Pięknej sprowadza się jako świeżo upieczona małżonka ze służącą. Mężem jest Aleksander Lucybirk. Rodzina, w cudzysłowie, zostaje stworzona na potrzeby organizacji. W ich mieszkaniu założono laboratorium, a gospodarze zajęli się produkcją bomb i granatów wykorzystywanych w akcjach P P S. Mają wzbudzać jak najmniej podejrzeń, szczególnie u dozorcy, który, jak wspominała Aleksandra, w tych miłych czasach często bywał na usługach ochrany. Dozorcy, ludzie, którzy byli na usługach służb carskich. W związku z tym po prostu donosili tak na tych swoich lokatorów, jeżeli się odbywały jakieś spotkania tajne. Na rynku trudno zdobyć potrzebne składniki, więc powstające materiały wybuchowe są dość marne. Mimo to wykorzystywano je co najmniej kilka razy w zamachu na znanego z okrucieństwa komisarza Konstantinowa podczas Krwawej Środy, masowej akcji P P S u piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset szóstego roku i w zamachu na warszawskiego generała gubernatora Georgija Skałona, szefa wojsk Warszawskiego Okręgu Wojskowego, który jako pierwszy carski urzędnik karał śmiercią bez wyroku sądu. W tym mniej więcej momencie Aleksandra Zagórska zakłada rodzinę. Na świat przychodzi jej syn Jurek. Jej mężem jest Henryk Bitschan i w tym mieszkaniu, w którym właśnie pracowała Aleksandra Zagórska z Aleksandrem Lucybirkiem, doszło do dość poważnego wypadku. Mianowicie ona sama przy produkcji materiałów wybuchowych zatruła się oparami. Po tym wypadku dość długo się leczyła, między innymi właśnie wyjechała na taką kurację do Zakopanego, gdzie poznaje między innymi właśnie Ksawerego Prausa, działacza P P S u. Przez kolejne pokolenia również ta łączność się utrzymała, bo i zarówno właśnie z córką Ksawerego Prausa, z Ewą Płoską, a następnie już też z wnuczką Ksawerego Prausa, czyli z Zofią Romaszewską. Już mamy rok tysiąc dziewięćset ósmy. Aleksandra Zagórska związała się z lekarzem Józefem Bednarzem. Był lekarzem psychiatrą, bardzo obiecującym specjalistą.
Pobrali się pani wtedy Bitschan Z moim dziadkiem, z Józefem Bednarzem. Była w ciąży. Sprawa jest bardzo skomplikowana, bo była mężatką, nie miała rozwodu. Pojechali do zakonu Mariawitów w Płocku, uzyskali ślub w wierze Mariawitów. Te śluby były tolerowane tylko w imperium. Dosyć ciekawie. W popularnym rozumieniu tego słowa przez rok była bigamistką. Zostali aresztowani trzeciego marca tysiąc dziewięćset ósmego roku, kiedy była w dziewiątym miesiącu ciąży. Dziadek Józef został osadzony w dziesiątym pawilonie. Nawet Dzierżyński we swoich pamiętnikach wspomina, jak przywieziono osadzonego doktora Bednarza do Cytadeli, do dziesiątego pawilonu, gdzie były obowiązkowe tortury. A babcię osadzono na oddziale Serbii w Pawiaku. Tam po kilku tygodniach dwudziestego szóstego marca urodziła syna Władysława.
Napisany ołówkiem list znaleziony przy Bednarzu w areszcie przy ulicy Daniłowiczowskiej brzmiał: Kochany mój Józku, oto proszę Ciebie, mój drogi, będąc całkowicie pewna, że z mego powodu i z powodu stanu mojego zdrowia zechcesz obwinić siebie, jednak, drogi mężu, pomimo wszystko nie rób tego za nic, jest mi i tak bardzo przykro, że wplątałam Ciebie w to wszystko.
Brała winę na siebie. Kochała go wtedy, jak widać po tym liście. No i poza tym ta kolejność małżonków, że miała jednak trzech małżonków. Wiele było źródeł, które mówiła, że Aleksandra Bednarz to był jej pseudonim operacyjny. To nie było małżeństwa. A ja wiedziałem na pewno, że było małżeństwo jako jedyny. Dlatego, że powiedział mi to ojciec Władysław, który się dowiedział od swojego ojca Józefa, ale już byłem na tyle sprytny po studiach prawniczych, spytałem, odważyłem się spytać o to babci. Powiedziała, nie można tego było inaczej załatwić. Koniec komentarza. Tak. Udało się uzyskać bardzo dogodne orzeczenie sądu. Nie wiadomo było dlaczego. Wyjaśniło się to po wielu latach, że organizacja przeznaczyła trzydzieści tysięcy rubli na łapówkę dla prokuratora, który oskarżał. Traf chciał, że to największa ich tajemnica, że została odkryta, bo wiadomo, że za, za przygotowanie bomb by po prostu natychmiast ich powiesili. Natomiast za samą przynależność i jakieś sympatie prosocjalistyczne dostali bardzo łagodne wyroki. I było wiele różnych interwencji do generalnego gubernatora, żeby dać jej urlop zdrowotny. No i wyszła na wolność zupełnie niespodziewanie i miała w ręku dziecko mojego ojca. Więc w ramach tej improwizacji musiała pozbyć się dziecka i oddała go na wychowanie.
Zaopiekowała się rodzina ojca dziecka, czyli właśnie rodzina Józefa Bednarza.
Natychmiast sama pojechała do Czeladzi, gdzie była jej macierzysta komórka partyjna. Tam czekali już jej towarzysze z fałszywą przepustką do Krakowa. Bo tylko przekroczyła granicę, przestała być mężatką. No i tam się włączyła do pracy komórki miejscowej krakowskiej. Na czele jej stał Walery Sławek, postać znana, i drugi był Tomasz Arciszewski. Pracowała jak, jak to ona czynnie, brała udział w zamachu na karetkę pogotowia. Zamach prowadził Tadeusz Arciszewski, a dziadek wyszedł dopiero pół, mniej więcej pół roku po babci. Polecono jej schować się w Zakopanem i tak też zrobiła. Osiedliła się w Zakopanem wraz z synem Jurkiem Biczanem. Dziadek i w międzyczasie otrzymał możliwość pracy w szpitalu psychiatrycznym we Lwowie na Kulparkowie. I tak trwało do tysiąc dziewięćset dwunastego roku, kiedy to małżeństwo się rozpadło. To małżeństwo, ten związek, załóżmy się, rozpadł, a wkrótce później została panią Zagórską, czyli wyszła trzeci raz za mąż.
W tej samej klinice, w której jej mąż Józef Bednarz był lekarzem, poznaje innego lekarza, psychiatrę, doktora Romana Zagórskiego. Z nim związała swoje dalsze życie. On stał się też właśnie takim ukochanym ojcem dla jej syna Jurka. W domu Aleksandry Zagórskiej między innymi oczywiście bywa sam Józef Piłsudski, bywa późniejszy generał Kazimierz Sosnkowski. Taka właśnie scena, którą opisuje Aleksandra Zagórska, kiedy Jurek przyszywa guziki Piłsudskiemu do munduru. I Aleksandra tu się angażuje właśnie w tworzenie oddziałów strzeleckich. pierwszego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku wybucha wojna polsko-ukraińska. Przez bardzo długi czas, bo prawie przez trzy tygodnie, udział w obronie Lwowa dzieci i kobiet, i te kobiety właśnie zorganizowała do walki Aleksandra Zagórska. I momentem przełomowym właściwie można powiedzieć, że stała się chyba śmierć jej syna, Jurka Bitschana, który ginie właściwie ostatniego dnia. I wtedy właśnie powstaje ten pomysł, żeby stworzyć oddziały Ochotniczej Legii Kobiet,
Ochotnicza Legia Kobiet, która wyłoniła się z Milicji Obywatelskiej Kobiet, przyjmuje nadal zgłoszenia kandydatek w Sokole Macierzy przy ulicy Zimorowicza. Warunki służby ściśle wojskowe. Koszary mieszczą się w Gimnazjum Bernardyńskim przy ulicy Wałowej.
czyli taka właśnie kobieca armia. Legia funkcjonowała w okresie tych walk prowadzonych przez Polskę, czyli mówimy tutaj właśnie o okresie wojny polsko-ukraińskiej. Później Mamy okres wojny polsko-bolszewickiej, więc te kolejne etapy. Ale myślą Zagórskiej było to, żeby, żeby założyć taką szkołę dla kobiet wojskową, żeby iść w tym kierunku. No ale tutaj niestety właśnie ta inicjatywa nie miała kontynuacji, dlatego że raz, że z takim dużym niezadowoleniem przyjmowano kobiety w mundurach wojskowych właśnie już po, po odzyskaniu niepodległości. A sama Aleksandra Zagórska, już prawda, wychodząc do cywila, była w stopniu podpułkownika Wojska Polskiego i to jest pierwsza kobieta, która z takim oficerskim stopniem wychodzi do, do cywila.
Sosnowski, generał porucznik. Rozkaz dzienny numer sto dziewięćdziesiąt z dnia dwudziestego piątego października tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku. Z dniem pierwszego października roku bieżącego odeszła na własną prośbę z Wojska Polskiego podpułkownik Aleksandra Zagórska, dowódczyni Ochotniczej Ligi Kobiet. Przez trzyletni okres służby w Wojsku Polskim podpułkownik Zagórska wykazała duży talent i zmysł organizacyjny, przyczyniając się znakomicie do przysporzenia ojczyźnie całego szeregu doskonałych żołnierzy i oddanych jej, gotowych na wszelkie poświęcenie obywatelek. Żegnając z żalem podpułkownika Zagórską, wyrażam jej moje uznanie i serdeczne podziękowanie w imieniu służby za owocną pracę, której wdzięczną pamięć na długo Wojsko Polskie zachowa. Sosnkowski, generał porucznik.
To była jedyną osobą, którą przyjmował marszałek Piłsudski wtedy, kiedy był już sam, pożegnał się z rodziną, chorował bez uprzedzenia. Ona wchodziła jak do siebie. I co można o tym sądzić? Różnie. Mogli sobie grać, załóżmy, w karty, marszałek lubił pasjansa stawiać, nie wiem. Natomiast jakbyśmy uznali to, że istnieje coś takiego jak dostęp do ucha, co wymyślił Kapuściński, pisząc cesarza, to ona miała bezwzględny dostęp do ucha. Stwierdzone i taką miała pozycję.
Aleksandra Zagórska, taką anegdotkę właśnie usłyszałam od pani Zofii Romaszewskiej, kiedy w Zakopanem przeżyła taką sytuację, kiedy w jej, w domu, gdzie mieszkała, zakwaterowano oficera sowieckiego. Ona go zapytała, w jakiej jest randze. On powiedział, że jest majorem. To ona powiedziała, że będzie spał na, na, na fotelu, bo ona jest podpułkownikiem i w związku z tym zostanie na swoim własnym łóżku. Więc taka właśnie historyjka, prawda, pokazująca, że była taką kobietą zdecydowaną, nie, nie, Niestrachliwą, tak jest.
Niestrachliwą.
Zaraz po wojnie, miałem wtedy cztery, mniej więcej pięć lat. I wtedy dopiero spotkałem się tak naprawdę z babcią. Jak już nóżki miałem dłuższe, to chodziłem na krótkie wycieczki górskie i tak poznałem w związku z tym Tatry, urodę Tatr, szacunek dla Tatr, to dzięki babci. Było widać, że to wojskowy.
Naprawdę?
Tak, z, z powagą, sztywna, z dystansem, ale to było na pokaz. Natomiast jeśli chodzi o moje kontakty, potrafiła się zachować, no powiedzmy, zupełnie inaczej. Na przykład szliśmy na spacer, odwiedzała na przykład Marusię. Mówiłem do jej, ciociu Marusiu. Pięknie. Nie wiedziałem kto. Gadały sobie, ja wcinałem słodycze. Po wielu latach, dzięki inter- internetowi, kiedy zacząłem już po przejściu na emeryturę wszystko dokładnie badać, ta ciocia Marusia była muzą i żoną największego poety tamtego okresu, Jana Kasprowicza, a żeby było ciekawiej, była córką generała Bunina Starskiego i co najbardziej romantyczne, poznali się w pociągu na trasie Rzym-Neapol. Żeby być dokładnie sprawdziłem, wtedy ten pociąg chodził trzy i pół godziny. W tym czasie zapanowała ta ogromna do śmierci miłość. Bardzo mnie się to podobało, jak chodziliśmy na spacery, bo każdy kogoś spotkała, zdejmował czapkę. Dzień dobry, pani pułkownik, dzień dobry, pani pułkownik. Mnie to się podobało, oczywiście Komalcowi. Ale tak naprawdę to też prowadziła pewną działalność, mianowicie przed wojną była przewodniczącą Związku Legionistek. Starszy robiła takie zjazdy koleżeńskie, wspomnieniowe w Warszawie. To najbardziej zapamiętam, jeśli chodzi o babcię. Dzwonimy, a ja patrzę na babcię. Babcia prostuje się, wypina pierś, w oczach mgiełka i tak wkracza tam do tych swoich legionistek.
Nie warto wymienić adiutantkę Aleksandry Zagórskiej, Stanisławę Paleolog, też niezwykle ciekawa postać. Właściwie do końca życia też taką więź z Aleksandrą Zagórską zachowała. Do końca życia pisała do niej per komendantko. To są lata sześćdziesiąte, kiedy mieszkała już na emigracji w Londynie. I taką drżącą ręką jest podpisane komendance. Można by wymienić też Helenę Mościcką, córkę Michaliny Mościckiej i Ignacego Mościckiego, która też właśnie walczyła w oddziałach Ochotniczej Legii Kobiet. Później też dołączyła Maria Witek, która znana jest, prawda, nam już z tych współczesnych bardzo dziejów jako pierwsza kobieta generał w Wojsku Polskim. Aleksandra Zagórska. Już kilka lat przed śmiercią wytoczono jej sprawę karną.
zarzucając jej sporządzanie i rozpowszechnianie materiałów zawierających treści antyreżimowe i antyradzieckie. I to był rok tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty. Taką właśnie informację też można znaleźć między innymi w krakowskim I P N-ie na ten temat. Zmarła w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym w Warszawie. No i tutaj też w Warszawie została pochowana na cmentarzu na Bródnie. Pierwszą swoją wizytę tutaj na grób Aleksandry Zagórskiej bardzo dobrze pamiętam, bo powiem szczerze, że byłam bardzo zaskoczona. Bo też wiem, jak potrafimy się jako Polacy opiekować grobami swoich zasłużonych. I to, co tutaj zobaczyłam, że osoba zasłużona może spoczywać, tak gdzieś, prawda, w zapomnieniu, było ogromne zaskoczenie, że tak może wyglądać grób bohatera walk o niepodległość. Tu właśnie mamy Urząd Miasta, poinformował nas o tym, że Aleksandra Zagórska nie jest wniesiona nawet na listę osób zasłużonych, tych grobów bohaterów. Warszawa dnia dziewiątego kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku. Wnioskuję o objęcie uchwałą grobu, w którym spoczywa podpułkownik Wojska Polskiego Aleksandra Zagórska. Objęcie opieką grobu w rocznicę stulecia odzyskania niepodległości przyczyni się, że postać Aleksandry Zagórskiej i jej czyny nie pójdą w zapomnienie. Cała ta maszyna została puszczona w ruch. Stąd też właśnie kolejne pisma, żeby pochować Aleksandrę Zagórską na, na kwaterze, na Powązkach Wojskowych, tam gdzie są pochowani właśnie żołnierze z okresu tysiąc dziewięćset osiemnaście dwadzieścia, czyli okres odzyskiwania niepodległości w okres wojny polsko-bolszewickiej. Tam właśnie w maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku została z udziałem wielu gości wojska, tak właśnie została uroczyście na, na Powązkach Wojskowych pochowana.
Rozpłakałem się.
Brawo!